Czy wiesz, że baran to prawdziwy wulkan energii pełen pasji i odwagi? Oto 5 cech, które czynią go wyjątkowym. Odważny lider. Barany nie boją się wyzwań i zawsze idą na pierwszy ogień. Mają naturalny talent do przewodzenia i motywowania innych w działaniu. Nie czekają na idealny moment. Działają tu i teraz. Pełen pasji. Jeśli baran coś kocha, angażuje się w to całym sercem. Niezależnie, czy chodzi o pracę, hobby czy związek. Robią wszystko na 100%. Ich entuzjazm jest zaraźliwy. Szczery i bezpośredni. Baran mówi, co myśli, bez zbędnych gierek. Nie znosi fałszu ani manipulacji. Jeżeli szukasz kogoś, kto zawsze ci powie prawdę w oczy, to właśnie on. Pełen energii. Barany to żywioł w czystej postaci. Optymista i wojownik. Nawet jeżeli coś idzie nie po jego myśli, barany się nie poddają. Wiedzą, że każda porażka to tylko kolejny krok do sukcesu. Ich wiara w siebie i determinacja sprawiają, że osiągają rzeczy, których inni by się nawet nie odważyli. Masz barana w swoim otoczeniu? A może sam nim jesteś? Daj znać w komentarzu.